Siemaneczko, mój świry, za chwilkę debiutancki przejazd tramwajem ulica Heweliusza Olimpijska, numer sześć. To taki pamiątkowy filmik. Następne filmiki na vlogu będą już bez komentarza. Tutaj yy, nekrolog, coś się tam stało. Tutaj motorniczy mogą się załatwić na spokojnie. Tutaj jest nowa pętla na ulicy Heweliusza. A tam wejście na osiedle bloczków tam dalej. Zróbmy zoom. I co ciekawe, jeżdżą stare tramwaje typu Konstal. No dobra, następne filmiki już będą bez komentarza. Tam jeszcze zoom na osiedle. My mieliśmy farta, bo wracamy niskopodłogowym swingiem, także będzie cichutko. O, już ruszyliśmy i troszeczkę sobie pozwiedzamy z widzami kanału tego vlogowego.
Następny przystanek Ostrobanda.
No zobaczymy, jak to wygląda z tej perspektywy. No, dwuminutowy vlog takiego, takiego jeszcze nie nagrywaliśmy dzisiaj w historii. Potem już będziemy się patrzeć, już nie będziemy e, tego jakby komentować. Wszystko w jakości cztery K. siedem, piętnasta siedem wyjazd. Zobaczymy, o której godzinie był koniec. No i tutaj domek Tomasona niedaleko, tutaj, tak. Jest, widać jego bloczek. No i piękne te nowe przystanki. Dobra, pozdrawiam.